Okej, witam was już w trzecim odcinku McPixel i już bez pierdolenia, już bez startowania zaczynamy grę. Teraz mamy ostatni chapter. Pierwszy chapter ostatniej rundy. Coś takiego. Save the day. Mcy, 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 mcy. Kafejka. Chaos. Co ja tu mogę zrobić? Wejdziemy w wiaderko. Masz wiaderko. Ty, kurwa, żebym ja cię <laughs> tam zaraz nie wszedł i nie najebał. What the fuck is this? <laughs> Lol, wytyfy. Aha, mus-, co ja tu muszę zrobić? Aha, jestem niankatem, tylko że nie niankat. Kota podniosłem. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie mogę już więcej kotów podnieść? Winda. Nc, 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 nc. <laughs> Nie. Czemu? <laughs> Ło, łódź podwodna. Nci, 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 nci. Cześć, bierzemy torpedę. Pia, masz pierdol. Wsadzę ci ją w dupę. No, rozjeb najlepiej. O, jaskiniocy. Cześć. Gaz. Klucz. Ha, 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 ha. <laughs> Lol, wytyfy. Nie ogarniam tej, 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 tej gry. Pająk. Wyty... Czołg. Czołg, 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 czołg. Nie czołg. Ty. You fucking disgrace. No tak, wybuchaj. Co ja tu mam niby zrobić? Zakopać go. Dobra, mijamy to, bo widzieliście. Bierzemy gaśnicę. Jebniemy tego cwela. <laughs> Lol, wytyfy. Nie. Trochę oglądałem tych odcinków McPixel, ale nie za dużo. Ze dwa, ze trzy może. PewDiePie'a. No gaz. Ten i co jeszcze? No gaz. Podpal go.
Lol. Takie proste ja nie widziałem. O, można skakać przez okno. Kurwa. Co to jest za gra? Ludzie. Zasypiemy cię piachem. Znaczy nic innego nie mogę zrobić, jak tej bomby dotknąć. Lol. This fucking disgrace. Aha, nawciskaj wszystkie guziki. Nie. Nie. Dobra, ja tu już mijam. Masz. Nie. Coś kopałem? You talking to me? Aha, ja mu czapkę musiałem zabrać. E, lol. <laughs> Tak, ruchaj ziemię. Weź tą bombę. Już lecę. Jebaj bombę. Wypierdalać. <laughs> I przeszłem, lol. Dobra, co jeszcze można? Dziadka najebać z tej gaśnicy. <laughs> Nie no, rozpierdala mi ta gra umysł normalnie. Skręcimy. Kurwa. Podnieś pająka, rzuć w niego pająkiem. Nie. To co ja może tam mam wyskoczyć? Nie. A może to? Może wziąć gaśnicę? Może tam jebnąć? LOL! <laughs> To takie proste było. Nie no, wszystko tu jest proste, tylko nie wiadomo. O, może temu też czapkę się zabierze. Nie, kopnąć go w dupę nie można. Co ja tu mam niby zrobić? To? Podniesiemy. Nie.